Cześć dziewczyny, witam Was dzisiaj w plenerze. Tak sobie pomyślałam, że przy okazji pokazywania ciuchów z naszego sklepu pokażę Wam nasze piękne sulejowskie widoki. A że dzisiaj jest tak piękna, słoneczna, wiosenna pogoda, więc wyszłam w plener. Gorąco dzisiaj. Zaraz pokażę się Wam w naszych najmodniejszych fasonach, które pojawiły się u nas w sklepie. W kompletach w stylu boho, trochę w stylu boho, bardziej w stylu hiszpańskim. Ponieważ nie mogłam się zdecydować na kolor, więc wzięłam dwa kolory, beżowy i czarny, w takich podstawowych kolorach. Myślę, że każdej z Was będzie do twarzy. W sklepie mamy dostępny jeszcze pudrowy róż. To jest komplet składający się z takiej króciutkiej, bardzo seksownej miniówki. Do tego jest taka bardzo wymowna bluzka wiązana z dużym dekoltem, odsłaniająca brzuch. Na dzisiejszą pogodę gorącą, upalną w sam raz. Zaraz się przebiorę. Myślę, że nie zamarznę i pokażę się Wam i w jednym kolorze, i w drugim. Oto jestem w beżowym kompleciku. Bluzka wiązana, jak już mówiłam, króciutka beżowa spódniczka. Bardzo fajny materiał, który się nie gniecie, taki płótno len. Mamy to w rozmiarze uniwersalnym od S do X L w cenie sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Pokażę się jeszcze w tym czarnym. Myślę, że musiałabym się trochę bardziej opalić, żeby wyglądać dobrze w takim kolorze, ale przy dzisiejszym słońcu na pewno <laughs> na pewno dzisiaj moja skóra będzie brązowa. To co? Zakładam ten czarny komplet, bo ja ogólnie w czarnym kolorze czuję się lepiej. Ten beżowy jest bardzo ładny i myślę, że któraś z Was będzie wyglądała w, w tym beżowym kompleciku super. Wzięłam do tego takie panterkowe kozaki, ale ten styl boho i hiszpański zarazem y, zobowiązuje do jakichś takich letnich wiązanych y, sandał, albo po prostu do jakichś klapek, które teraz są najmodniejsze w tym sezonie, no albo boso. Na trawie najlepiej boso. To idę, y, przebieram się dla Was w ten czarny komplecik. Myślę, że nie zamarznę. Nie jest tak źle. Czarnym od razu lepiej się czuję. Ja zawsze jak mam do wyboru jakiś tam kolor i czarny, to wybieram zawsze czarny. Także najwięcej ciuchów w szafie mam w czarnym kolorze. I w tym czarnym kompleciku też czuję się lepiej niż w beżowym, aczkolwiek podoba mi się jeden i drugi. To wygląda tak.
Dziewczyny, jak macie ochotę pokazać się na naszym kanale w ubraniach ze sklepu Lisica, to dajcie znać w komentarzach. Pamiętajcie o łapkach w górę, o subach. Pa!